Do gorlickiego szpitala wreszcie udało się zakupić długo oczekiwany oftalmoskop chirurgiczny. Zainaugurowana we wrześniu dwa tysiące dziewiątego roku akcja dobiegła końca i ukazała efekty. Inicjatorami zbiórki pieniędzy byli posłowie Witold Kochan i Andrzej Czerwiński. Zakup oftalmoskopu chirurgicznego pozwala na przeprowadzanie skomplikowanych i trudnych technicznie operacji wykonywanych w najcięższych urazach oczu. Warto wspomnieć, że do tej pory taktowe operacje były wykonywane w najważniejszych ośrodkach klinicznych w Krakowie i Katowicach. Gorlicki Oddział Okulistyczny kierowany przez doktora Piotra Ruska uzyskał pozycję drugiej placówki w Małopolsce, w której wykonywane będą tak skomplikowane i bardzo potrzebne zabiegi. Koszt zakupu oftalmoskopu to czterdzieści tysięcy złotych. O tym, jak ważny jest oftalmoskop, mówi doktor Piotr Rusek.
Oftalmoskop operacyjny, który został zakupiony na oddział okulistyczny, jest niezbędny do wykonywania operacji siatkówki, operacji witreoretinalnych, które są no, jedne, jedne z najbardziej skomplikowanych procedur okulistycznych i które są niezbędne do, do ratowania wzroku u pacjentów z ciężkim odwarstwieniem siatkówki, po ciężkich urazach oczu oraz w powikłaniach cukrzycy wieloletniej u pacjentów z retinopatią cukrzycową proliferacyjną. I te operacje będziemy wykonywać dzięki temu urządzeniu, który odpowiada za wizualizację tylnego odcinka oka w czasie operacji witreoretinalnej. Będziemy drugim ośrodkiem w Małopolsce, oprócz kliniki krakowskiej, która, który będzie wykonywał tego typu zabiegi.
Na temat sum pieniężnych przekazanych przez Starostwo Powiatowe na rzecz rozwoju gorlickiego szpitala mówi starosta powiatu gorlickiego Mirosław Wędrychowicz.
W ciągu ostatniej kadencji to jest kwota około pięćdziesięciu milionów złotych. Oczywiście to są, to jest montaż finansowy, to są środki i krajowe, i europejskie, i środki szpitala, i środki powiatu. W różnych obszarach inwestowaliśmy, od, poczynając od termomodernizacji z kotłownią na biomasę, poprzez remonty trzech pięter, doposażenia oddziałów, ale również finansowaliśmy i finansujemy jeszcze ciągle w ramach mechanizmu norweskiego badania profilaktyczne dla matki z dzieckiem, które mają bardzo wysoką skuteczność i bardzo dobrze oceniane są zarówno przez lekarzy, jak i samych mieszkańców.